Wszystkie bestie, wszystkie czarownice, wszystkie duchy, wszystkie potwory byli w pułapce. Wszystkie straże ich mogli zaatakować. Byli w pułapce, ale książę ich, książę ich zabił. I długo żyli, ale jeszcze to nie to. Spotkali się znowu w pułapce. Dopiero tu wrócą jeszcze bardziej. Czarownica nie jest taka zła, ale dobra. Nie może być taka, która, która nagrywa ten film. Ej, to jest bajka, nie śmiej.
A weź jeszcze raz opowiedz o Królewnie Śnieżce i Krasnoludkach.
A jak? Wtedy spotkało książę, rozdzielili się w dwie strony. Książę był w pułapce, dziewczynka nie była w pułapce. Szła dalej.
Dalej.
Szła dalej. A potem byli razem. Nie rozdzielili się. Ale spotkali niedźwiedzia, ducha, czarownicę i bestię. A wtedy pokonał ich książę i długo i szczęśliwo żyli.
Brawo.
Ej, a mogę zobaczyć twój film?
Już.
Mogę?